Dzień dobry, mili Państwo. Informacje poranne. Przestawiłem się na trzecią. 4 miesiące wstawałem na czwartą, teraz wstaję na trzecią. I kupiłem sobie nową kawiarkę z racji tego, że starą spaliłem, zostawiłem ją na ogniu. A miała 12 lat, szkoda mi jej. Moi drodzy, jakie informacje do Was niosę? Na pewno takie, że wybieram się dzisiaj do Częstochowy, do fabryki rowerów. Właściciel, Wojciech, zaprosił mnie na prezentację nowej kolekcji Treka, więc dajcie znać, z kim się widzę dzisiaj w Częstochowie. A tutaj paczuszka i czy Wy pamiętacie o kodzie rabatowym KOWAL, który daje 10% na wszystkie kawy i nitra z Hard Beans? Moi patroni mają 15, a w kuźni robię statuetki, pastorały. Czekajcie, pokażę wam. O, właśnie takie. Mam ich do zrobienia 30. Na relacji pokazałem, jak robię tą kulkę. Także trochę pracy przede mną, ale do zrobienia i do zobaczenia dzisiaj w Częstochowie.